Lecimy. O kurwa, tak coś czuję, że to intro zwiastuje pierdolnięcie.
Wsiadam do fury świeżo po ceramice.
No i jest pierdolnięcie.
Nie ciągnij mi się lewym, no bo tego nienawidzę.
Bez kitu. Lewy pas to nie jest kurwa kółko różańcowe.
Nie mają hajsu, przynoszą bransoletki.
Co to kurwa są bransoletki?
Bransoletki, bransoletki.
Coś do brandzlowania się?
Znów podaję brzytwę tonącemu.
W sensie, że pożyczasz siano na lichwiarski procent? Nieładnie.
W wesołym miasteczku karuzelę watu.
Przyznam się, że nie obczajałem życiorysów czy ścieżki kariery artystów, których sprawdzam i nie wiem, czy tu jest jakaś korelacja, ale na mój nos to śmierdzi Malikiem na 3 km. Ale oczywiście może to być przypadek, słuchajmy dalej.
Żyje się raz, to nie dajmy się złapać.
Ale bicisko jest kurwa przetłuste.
Jak stajemy na czerwony, to z wyboru, nie przymusu.
Ta, wybieracie nie robić sobie niepotrzebnego przypału za głupstwo. Taki to wybór, kurwa.
WWA jest ochota koło woli, jest ochota na zarobek, każdy woli zapier.
Ale fajnie przekminiony tekst z tą ochotą i wolą.
Swoje esse nie pali, a ja nawet śmykał sobie bym w nowiutkim Ferrari.
No, bez kitu. Ja to bym palił nawet w królewskiej karocy.
Bo my trzeci pas w AMG.
Fajne te ujęcia na drogę z góry. W ogóle mocne kadry i bardzo dobrze zmontowany teledysk. Ogólne wrażenie niestety mocno średnie. Występ panów spoko, aczkolwiek jeżeli zwykle nagrywają razem, to nie wiem, jak jest zazwyczaj, ale w tym kawałku moim zdaniem w kwestii nawijki Louis pozamiatał Aviego. Kawałek ogólnie jako całość nie siadł mi jakoś specjalnie. Tekst lirycznie nie powala, w zasadzie w większości jest o niczym. Takie standardowe pierdolenie, czego to ja nie mam i jak to się nie rozbijam z ziomkami po mieście. Jedynie co to, tak jak mówiłem, naprawdę fajnie zrobiony teledysk, no i mocarny bicior. Mój nowy, najulubieńszy rapowy kawałek, jaki słyszałem.
Czy nie widziałem jej koleżanki, co szła tędy chwilę temu?
Ale fajnie wplecione elementy języka migowego.
Autor raczej Nobla nie weźmie, ale ostatecznie.
Ale super zrobione. Nie każdy wie, ale pan Raymond dostał tę Nagrodę Nobla, tylko ostatecznie nigdy jej nie odebrał ze względu na stan zdrowia. Podobno jebnął mu organ, który zazwyczaj lubi jebnąć przy nadużywaniu niektórych płynów. IQ 1500, kurwa. Super to jest, kurwa.
Czy to prom, czy to prom, prom. Niestety rzeczy nieznane mi są to. Czy to prom, czy to prom, czy to prom, czy to prom, prom.
Prom, czy to prom, czy to prom, czy to prom, prom.
To jest jakaś większa klika ludzi, co mnie nachodzą, gdy cokolwiek czytam
Mam to samo z słuchawkami. Jak tylko założę słuchawki w autobusie czy gdziekolwiek, to natychmiast ktoś kurwa ma mi coś do powiedzenia. Jest coś takiego? Muszę to mieć.
i garść odpowiedzi na moje konto.
Zajebisty kawałek. Jestem kurwa zakochany.
Otwórz umysł. To głos ulicy.
Zaczyna się dość pompatycznie, tylko chóru brakuje.
Ci postronni, ci Bogu ducha winni, czy naprawdę są inni niż ty? Ha?
Ale ta gitarka jest dojebana, muszę ją rozkminić.
Śmiałem się, płakałem, padałem, wstawałem, brat. Czasem odnajdywałem konsensus.
Kurwa, to chyba jak każdy z nas, nie? Zajebiste.
Ci, co nienawidzą, nie zajadą zbyt daleko.
Amen, kurwa.
Dostrzeżesz ją w błysku, jak pod drzewem Gautama.
O, nawet elementy buddyzmu się pojawiły.
Mur melancholia chyba nie jest stąd.
Wy tego nie zobaczycie w tym kartoflu, ale ciarki to mam kurwa na całym ciele. Beat jest kurwa Dojebany!
To gdzie dom tych milionów niewolników bilonu, pseudoświat pseudoklonów. Psst, nie mów nikomu, brat.
Kurwa, święta prawda. I zobaczcie, ta nutka ma 12 lat. To oznacza tylko tyle, że niesie za sobą ponadczasowy przekaz i to jest zajebiste. Panie Góral, dotknąłeś pan mojej duszy. Dobra, dawaj. Zaskocz mnie.
Piękne kształty, brazylijskie pośladki.
A kurwa, zabieraj mi tą żyć, bo znowu dostanę bana za nagość.
Poprawia makijaż, bo na twarz jej padało, to nie był deszcz.
To było kurwa ohydne.
Ej, ej, ej.
Czy tylko ja odnoszę wrażenie, że raperzy ogólnie nadużywają słowa ej?
All eyes on me, ich bin der King wie Kobe. Dziwka jebana, kurwa spierdala.
All eyes on me, ich bin da king wie Kobe. Dziwka jebana, kurwa spierdala. Poliglota, kurwa.
Mieć prywatne lotnisko i nie jeden samochód. Marzę o tym, jak każdy chłopaczyna z tych bloków.
No kurwa, każdy by chciał chyba, ale czy to jest definicja udanego życia? Nie wszystko kręci się wokół hajsu.
Mieć na wszystko i poczuć, jak smakuje dostatek.
No co za złamas jebany. Chłopak próbuje uczciwie zarobić, a ten go traktuje jak śmiecia.
Nie żałować już na nic.
O, jest wkurw na wszystko. Wyczuwam, że jakieś poważne decyzje będą podejmowane.
Hajsem szastać jak Tyson i bez poczucia winy.
Bingo.
Nie mieć żadnych problemów, cały czas być na fali. Pić szampana.
O kurwa, ale słabo.
Pełen portfel po brzegi, teraz tak na to patrzę, bo
O ty kurwie, jeszcze przed chwilą sam klepałeś biedę, a teraz co, jesteś lepszy?
tobie też tego życzę, a więc na to zapracuj.
No właśnie, zapracuj kurwa, a nie buduj swoje szczęście na czyjejś tragedii.
Mieć miliony na koncie, wszystko poskładać w Braciszku, nie stać.
Czuję, że to się źle skończy. Znowu bingo.
Chociaż raz w końcu poczuć jak właściciel Ferrari. Nie mieć żadnych problemów, cały czas być na fali. Pić szampana z ekipą i spokojnie zapalić.
O kurwa. Ale mocne. No mocny kawałek. Mocny, mega smutny i niestety bardzo prawdziwy i aktualny.
O, N, O, N.
Dobra, kurwa.
Proszę ciebie, wiem, że masz GG i klikasz nieźle z
O kurwa, przyznawać się, który boomer klikał na GG. Ja jeszcze pamiętam numer swojego.
Wiesz, gdzie wcisnąć, żeby blysnąć na
<laughs> Dobra, skumałem, OM, teraz ma sens. Idę w to w ciemno.
Cieszy mnie to, że wysoko mierzysz, chociaż radość przyćmiewa to, że zaraz sobie wylamie język.
<laughs> Przecież w dobie dzisiejszego stroglodycenia językowego to powinien być niemożliwy do pominięcia filmik instruktażowy, obowiązkowy do obejrzenia przed wrzuceniem jakiegokolwiek postu gdziekolwiek. Epickie, kurwa.
Słowa pozwalają na dosłowność, ale jeśli chodzi o polskie znaki, to gówno.
<laughs> No tak, jest różnica, czy robimy komuś łaskę, czy laskę.
Ja mam do ciebie maluteńka prośba. Bądź człowiekiem laskawym, tak? I od czasu do czasu wcisnij prawy alt.
To kurwa już koniec? Nie, więcej! Daj mi więcej! Dzięki kochani, zajebisty kawałek, do zobaczenia już wkrótce, piatka.
Ja,
Każdy nawija o hajsie, zakupach i życiu w luksusie.
No może nie każdy, ale jako początkujący słuchacz rapu przyznaję, że faktycznie zauważyłem taki trend.
Ziomek, to jest naturalne, pcha gospodarkę, dla mnie jest fajne. Zarabiasz, potem wydajesz, to jest kapitalizm, jest kapitalne.
Nigdy nie myślałem o tym w ten sposób, ale takie podejście zasadniczo ma sens i jest, powiedziałbym, sprawiedliwe. Se zarobił, to se wydał i chuj nam do tego, brawo.
Z tym, że ja myślę o synach, lecę z tym odpowiedzialniej. Muszę mieć pewność, że jak mnie zabraknie, to chłopakom nic nie zabraknie.
Co do zasady okej, bardzo rozsądne podejście, ale no... Muszę się przypierdolić, bo bym nie był sobą. Trochę boli w ucho takie chamskie powtórzenie zabraknie, zabraknie. Mógł powiedzieć jak mnie nie będzie, albo kiedy odejdę. Druga sprawa, jeszcze gorsza, zabraknąć może czegoś, a nie coś. Zatem niczego nie zabraknie, a nie nic. Ja rozumiem, że jemu się musiało zgadzać sylabicznie, ale to mógł nawinąć. Muszę mieć pewność, że gdy mnie nie będzie, to chłopakom niczego nie braknie. Na przykład. I już by to było językowo-stylistycznie bardziej ogarnięte. Zatem jeżeli chodzi o ten konkretny wers, to przekaz bardzo dobry, forma średnia. Lecimy dalej.
Chociaż nie powiem też kusi, jak jadę Nissanem, ktoś mija mnie Mercem.
No, przyjechał jakiś bezduszny Dorobkiewicz.
Powoli i konsekwentnie tak buduję swój świat. I mi się nie śpieszy, bo mnie cieszy, co mam. Nigdy ponad stan.
Refren do mnie przemawia, pewnie dlatego, że ja zawsze robiłem zupełnie odwrotnie. Daj mi więcej już, wszystko naraz! A spokój, upór i konsekwencja to klucz.
Może tak myślę dlatego, że kiedyś robiłem na poczcie, w normalnej robocie, za nienormalne pieniądze.
No faktycznie jego podejście do pieniędzy może z tego wynikać, aczkolwiek szczerze wątpię, żeby to była reguła. W sensie wydaje mi się, że jak ktoś wcześniej liznął takiego surowego życia, ledwo wiązał koniec z końcem, a potem szybko dorobił się jakichś poważnych pieniędzy, to odnoszę wrażenie, że w większości przypadków właśnie dlatego, że pamięta jak to było, to mu odbija ten hajs i chce mieć wszystko naraz. Ale może mówię tak po prostu dlatego, że wiem, że mi by odjebało.
Rozważnych dziewuszy w bloku i w domkach. Chociaż do końca to nie wiem, bo każdy ma przecież swój.
Tępy chuj!
I mi się nie śpieszy, bo mnie cieszy, co mam. Nigdy ponad stan.
Ale ten hajs w bagażniku to mogli sobie darować. To jest... <laughs> Haha, kurwa, dobre, mocne. Zajebicie domyka kawałek z teledyskiem jako całość. Jak wspominałem we wcześniejszych filmikach, całe życie stroniłem od polskiego rapu i to do tego stopnia, że jak byłem na jakiejś, powiedzmy, domówce u znajomych i zaczynały lecieć rapsy, to spierdalałem na balkon na fajkę i siedziałem na nim choćby i godzinę, paląc tych fajek, kurwa, 17, aby tylko nie musieć tego słuchać. I w kontekście chociażby tego kawałka muszę przyznać, że żałuję, bo więcej takich numerów mogło mi spierdolić. Ram pam pam pam, jeb jeb jeb.
Parkuję na ręczny pod bankiem Audi, biegają do środka czerwone kominiarki.
Ty kurwa, ale wy jedziecie BMW.
Podchodzę do kasy, kobietę celuję w pysk i mówię: wszyscy leżą na ziemi zesrani.
<laughs>
Ram pam pam pam, jep jep jep.
Zajebisty wypełniacz. Wciąż lepszy niż ej.
Ej, ej, ej. To jest Albanii Gang, dwóch chorych MC i chory producent, muzyczne pierdolnięcie.
No pierdolnięcie faktycznie jest.
Bo przypadkowo strzelił komuś w łeb? Bardzo przepraszamy, to była pomyłka. Zawsze.
Ciekawe, czy w sądzie by przeszło takie tłumaczenie.
Ege, szege, druko, ciolo, masta, chujo. Bank rozjebany, wszyscy wyskakują.
Kurwa, genialne. Przecież z tego można sobie każdy rym pociągnąć. Ege, czego drugo ciolo masta kiep. Kliknij obserwację, bo cię jebnę w łeb. Bez obrazy, ale kliknij.
To jest napad na bank, wszyscy do góry ręce.
Do góry ręce, jak na naszym koncercie.
Fajny bicik z pierdolnięciem, teledysk niemal w całości nakręcony w samochodzie, a mimo to przyjemnie się ogląda. Tekst głupi kurwa jak but, ale właściwie spójny. Wstyd się kurwa przyznać, ale podoba mi się. Siemanko, zgadnijcie, kto nas dziś odwiedzi. Lecymy. Aha, cwaniaczki, chyba wiem już, dlaczego było takie parcie, żebym koniecznie sprawdził tą nutkę.
Jeden raz prosto w twoją twarz, sprawdź to sprawdź! Jeden raz prosto w twoją twarz, sprawdź to sprawdź!
Jeszcze nie wiem, co będzie dalej, ale już wiem, że chciałbym to usłyszeć w wersji angielskiej. One time right in your face, check it, check!
Jeden raz prosto w twoją twarz, sprawdź to sprawdź! Nie zbieram propsów i nadużywam przekleństw.
O, to tak jak ja.
Mam średnią popularność jak dewocjonalia w piekle.
To też tak jak ja. Bratnia dusza.
Znowu lecę tak po bicie, że twój smartfon szuka sieci, a jak wsadzisz sobie w dupę żarówkę, to zacznie świecić. O! Robimy po raz kolejny jebany headbanger. Twoje zrzędzenie na mój temat nadal jest zbędne.
Ni chuja nie będę zrzędził, mordo.
Ponownie bezczelne modowe wymogi. Czapki z głów przybył mistrz latający kilotyn.
Tytuł absolutnie adekwatny, łeb sam chodzi.
Błąd puszcza nowe solo, więc milcz ty marny grajku. Możesz bujać się na moich kulach jak Miley Cyrus.
Kurwa, przecież to jest najczystszej maści rapcore, czyli jeden z moich ulubionych podgatunków metalu.
Trzymam ścięty łeb za włosy, policzkując go jak Alfons. Robimy po raz kolejny jebany headbanger. Twoje zrzędzenie na mój temat nadal jest zbędne.
Ale kozak. Dlaczego tak długo zwlekałem? To jest taki jednorazowy wybryk słonia, czy jest tego więcej? Bo jak więcej...
To ja go bierę.
Naprawdę dojebany kawałek, bardzo dziękuję za polecenie. Do zobaczenia już wkrótce, piona. Lecymy.
Tak bolą te krzyki za ściany, nawet się boisz pomyśleć, do czego w ogóle jest zdolny twój tata pijany.
O kurwa, nie wiem, czy powinienem słuchać dalej. Ja jestem w chuj wrażliwy na takie gówno. Potem będę miał rozkminy przez cały dzień. Chuj, jedziemy.
Ten, co tu najwięcej wyćpał, to dla nich wyrocznia. Przestań, ty przecież to lamus.
Haha, tak jest! Zawsze mnie to rozpierdalało. Kurwa, sorry, ale był melanż. Wypiłem 19 browarów, 4 litry wody, zajebałem 7 kwasów i zainwestowałem takiego rzuta w dziąsło, że mi wypełnił wszystkie ubytki w zębach, zanim mi wyjebał nowe. <laughs> A najzabawniejsze jest to, że każdy taki kozak po jednej czy drugiej imprezie obudził się chuj wie gdzie, chuj wie z kim, nawet nie ma pojęcia, jak się tam znalazł, za to doskonale pamięta, ile czego wypił i wciągnął.
Ludzie przyszli cię wesprzeć, więc jesteś na dopingu.
To prawda. Ludzie, którzy stoją za tobą twardo, bez względu na wszystko, potrafią dać lepszego kopa niż nie jeden specyfik. I to nie tylko sportowo, ale tak ogólnie życiowo.
Ziomki chleją jak zawsze, a ty nie śpisz, bo trzymasz gardę. Woleli przespać szansę, a ty nie śpisz, bo trzymasz gardę. Rób swoje nadal i sobie powtarzaj, nie ja jestem dobry, to reszta jest słaba. Nie ja jestem dobry, to reszta jest słaba.
Ewentualnie reszta jest niezła, ale ja jestem zajebisty.
Na przejściu wpadasz na jakiegoś typka, nie zauważyłeś, taka historyjka się szykuje bitwa. Wyciąga telefon i gada, że ma znajomości, że ci przestrzeli kolano i
To też jest popierdolone, bo naprawdę są takie pojeby. Zapatrzysz się w telefon, zagadasz z ziomkiem, czy zwyczajnie po ludzku zagapisz, niechcący zahaczysz gościa z bara na chodniku, mówisz grzecznie i kulturalnie, o przepraszam, a ten kurwa wyjmuje klamkę, celuje ci w pysk i mówi: <laughs> Nie mogłem się powstrzymać. Co kurwa, przepraszam, dawaj portfel, dawaj telefon, kluczyki do auta, kluczyki do mieszkania i w ogóle jesteś skończony w tym mieście.
Życie jak sen, tylko małolat się trochę ogarnij. Ogarniesz siebie, to ogarniesz cel.
Amen. Podobało mi się.
Miałem już nie prawić kazań, ale nie lubię policji. Moja
To akurat chyba nikogo nie dziwi. If you know what I mean.
Najłatwiej jest zakazać i ochronę dzieci podać jako powód, jak
To prawda. No i niestety działa, bo cała masa trawosceptyków starszej daty dała sobie włożyć do łbów, że legalizacja popsuje mózgi polskiej młodzieży. A w ogóle od manichuarniny to już prosta droga do walenia wąglika po kablach. A w ogóle to te psy nie wyglądają jak psy, tylko jak jakieś gimpy. <laughs> Dobra.
sadzić, palić i zalegalizować.
Obawiam się, bracie, że w tym kraju to marzenia ściętej głowy. Za dużo hajsu idzie w polityczną kabzę właśnie po to, żeby utrzymać status quo i nie legalizować.
Finansują czarny rynek, a mogli opodatkować.
Mordo, ale oni o tym doskonale wiedzą. Wbrew pozorom ci, którzy nami rządzą, to nie są jacyś ekonomiczni kretyni czy ogólnie głupi ludzie. To są po prostu źli ludzie. I w sumie nie wiem, co gorsze.
Łapią nas po tylu lat ja.
Kurwa, fajnie on to robi. W sensie ta zabawa wokalem fajnie brzmi, podoba mi się. Chociaż mam wrażenie, że łatwo przeholować.
Łapią nastolatków z jointem zamiast prawdziwych bandytów. Chłopak
Ja to w ogóle jestem przekonany, że ustawowo w zakres ich obowiązków wchodzi zajmowanie się nie tym, co trzeba.
zachwasta, co rośnie na każdym polu w Polsce, czeka cię odsiadka.
No to też jest pojebane. Przecież to nie jest jakiś sztuczny wytwór człowieka. Matka natura nam to dała. Czy to może być złe? W sumie matka natura dała nam też komary i te pierdolone chrząszcze. To jednak chujowy argument.
Nigdzie nie umarły dzieci, a użytkowalność spadła.
Stary, powtórzę ci. Oni to wiedzą i to nie jest tak, że te dane do nich nie przemawiają. Tylko po prostu bardziej przemawia do nich hajs w ich własnych kieszeniach, a nie w budżecie. Ot wszystko.
2040 MAT na prezydenta, skurwysynu.
Czekaj. No dobra, może być, bo ja już będę po dwóch kadencjach. A tak serio, bracie, jeżeli szczerze wierzysz w możliwość zajścia zmian, który manifestujesz tym kawałkiem, to naprawdę ci zazdroszczę i szczerze kibicuję.
Przecież mam prawo nosić to, co chcę.
O! Tego znam. No dobre kurwa było. Chociaż wyznam wam, że ja akurat nie jaram, bo działanie tego na mnie sprawia, że to jest kompletnie bez sensu. Najpierw 3 minuty duszę się kaszlem brzmiąc jak gaźnik od malucha. Kolejne 3 umieram ze śmiechu, bo przypominam sobie, jak Johnny Bravo mówił, że ściana to taki sufit, tylko że z boku. <laughs> No trzeźwo też mnie bawi. Następne 2 minuty mam wrażenie, że byłbym w stanie wyruchać wszystko, co by przede mną nie uciekało, a na koniec, niezależnie od aktualnej pozycji mojego ciała i hałasu w otoczenia, zasypiam w pizdu. Co łącznie daje nam 8 minut szaleństwa, z czego 6 z tego czy innego powodu umieram. Przyznacie, że bez sensu. Kurwa mać, druga sekunda, a już jest creepy. Coś tam stoi. Jakiś kurwitny królik. Jak ten, Franks, do niego Darko. Jak ta nuta to jakieś nawiązanie, to już wiem, że będzie grubo.
Czuję się jak czogal i nie ja, tylko my, to nie
Cho'gall. Uniwersum Warcrafta się kłania. Właściwie to Cho i Gal, dwa imiona, dwóch różnych bytów w jednej postaci. Gość na dzień dobry daje mi do zrozumienia, że ma jakieś problemy z tożsamością. No zaciekawił mnie, żeby słuchać dalej.
Przyjaciela mi zabrał ćpanie! Wiesz,
O chuj, no tak, takie wydarzenie potrafi zwichnąć osobowość.
się odciąłem od ziomali, tylko ja i cztery ściany. Chcą
Kurwa, jeszcze ta ekspresja w głosie. Wydaje się być taka niekłamana. Brzmi jak poważna depresja. Mam uzasadnione obawy, że ten kawałek odciśnie jakieś piętno na mojej psychice.
Nieba nic nie spadło, to dlaczego stoję z Frankiem?
Bingo, kurwa! Jeżeli ktoś nie wie, o co chodzi ze spadaniem z nieba i Frankiem, to odsyłam do filmu z bodajże 2001 roku o tytule Donnie Darko. Przejebany film o chłopaku z zaburzeniami psychicznymi nierozumianym przez społeczeństwo. Co ciekawe, Frank, ten królik, nomen omen zmyślony przyjaciel do niego, niby ratuje do niemu życie, ale potem każe mu robić pojebane rzeczy. Tutaj słyszymy już od początku, jak Szpaku wymienia, co chujowego zrobił. Potem nasz teledyskowy Frank zdejmuje maskę i okazuje się nim być sam Szpaku. Czyli jakby on miał w sobie drugą postać, której oblicze z jednej strony w jakiś sposób pozwoliło mu przetrwać, a z drugiej każe mu robić rzeczy, których nie do końca chce. Według mnie jest to przemyślane w sposób genialny.
Nerwicowe tiki, ataki, paniki, pliki.
Kurwa, ten chłopak brzmi, jakby tym kawałkiem wołał o pomoc.
Hieny oraz sępy nadal szydzą wokół bagna.
I zawsze będą, brachu. Ludzie po prostu tacy są, nie zmienimy tego, ale możemy nie przykładać do tego ręki.
Byłem pozerem, chciałem, żeby ktoś mnie lubił. W
To jest przejebane i wbrew pozorom nie takie rzadkie. Ludzie zakładają maskę, by przypasować się do innych i w rezultacie zatracają to, kim naprawdę są i jak śpiewał Tomasz Lipnicki, zabijają siebie w sobie.
końcu wymyśliłem siebie i wyszedłem z tym do ludzi, młody Simbo.
Ja pierdolę! W końcu wymyśliłem siebie. Przez pryzmat tego, co już mówiłem o postaci Franka, odgrywanej tutaj przez samego Szpaka w kontekście zmyślonego przyjaciela, który notabene jest jakby jego drugim ja, przynajmniej ja to tak odbieram, to teraz to już nawet nie jest genialne, to jest... No kurwa, nie umiem tego nazwać, ale jeszcze oczko wyżej niż genialne.
Mówią do mnie Mateusz, zawsze ponad wszystkimi.
Pozostaje pytanie, czy Mateusz to Mateusz, a Frank to Frank, czy to dwie różne osobowości przeplatające się i mieszkające wspólnie w jednym Szpaku. No rozkminę mi dał chłop kurwa na cały dzień.
Nawet jak świat się zawali, młody, nie łap za dragi.
Podoba mi się, że to kolejny moment w jakimś kawałku, w którym mogę dodać jedynie krótkie amen.
Mi wystarczy, że dałem całego siebie.
No też odniosłem takie wrażenie, że Szpaku podzielił się z nami całym sobą. I w moim odczuciu dał nam do zrozumienia, że tkwi w nim coś, czego on sam czasami tak do końca nie rozumie i nie chce, ale musi to po prostu zaakceptować, chcąc pozostać sobą w tym całym otaczającym go syfie. No kawałek taki trzymający w napięciu, pełen ekspresji, pasji, emocji. Pobudził mi trochę szare komórki. Bardzo dobry strzał, dziękuję wam za polecenie mi go. Siemanko, w tak gorący letni dzień maszyna losująca chyba nie mogła trafić lepiej, lecymy. Przyjemna gitarka.
Od zera do setki się zbierałem jak Fred Flintstone. Przez 2 lata oglądałem bajki, no bo tak bardzo chciałem znowu małym dzieciakiem być.
Kurwa mać. Dobrze, że w pierwszych sekundach powiedziałem, że przyjemna gitarka, bo już moje pierwsze otwarcie ryja to by od razu była przypierdolka i wyszedłbym na hejtera. Moim zdaniem każdy z nas, a już w szczególności raper, powinien chociaż w minimalnym stopniu zadbać o dykcję, żeby nie wkurwiać ucha. Słyszycie to? Zbierałem, oglądałem, chciałem. Być może to szczegół, ale jakoś tak mnie zakuło. Dobra, lecimy dalej.
Sentymentalny ze mnie gość, czasem żyję tym, co było.
Też tak mam, ale powiem ci, bracie, z doświadczenia, że to nie jest do końca dobre.
I wielu powie, że to błąd, kurwa, ale jakby mnie to jeszcze obchodziło.
Właśnie. O chuj, ale się wjebałem. No, panie White.
1-0 dla pana.
Na konsoli z ziomem i palił gandzie, co dziś będę robił, a nie o tym, co ważne nawet.
Kurwa, coś jest w tym kawałku takiego przyjemnego. Chyba te klasyczne chwyty gitarowe robią robotę. Buja elegancko.
Bo do dzisiaj w środku we mnie żyje gimbus, który
Jeżeli wierzyć stereotypom w głównej mierze powielanym przez tę piękniejszą płeć, to każdy z nas facetów jest dużym dzieckiem. Co do zasady się z tym zgadzam i uważam, że jest to zajebiste.
takie akcje, by je pamiętać na zawsze, nawet jak mnie dojedzie Alzheimer.
Obawiam się, że jakby ci Alzheimer dojechał, to będziesz miał na to taki wpływ jak kurwa zapach mojego laczka na tempo rozmnażania się piżmaków w Kozich Dołach koło Chocimyśla w Dolnośląskim.
Czuję się jak dziecko, pomimo że
Odpalił się trochę. Fajnie brzmi. Uważam, że nie można mu odmówić wokalnego talentu. Chętnie bym go usłyszał w innej aranżacji. Bez jebanego autotuna.
26 lat, łańcuch za 26K.
Kurwa, jakby on to nagrał kończąc 36 lat, to te znów 18 miałoby jakiś taki większy sens, nie? Ale się przypierdalam, co? <laughs> Dobra, dalej. Fajny jest ten klip. Ogólnie dobrze jest robić dużo zdjęć i po latach pierdolnąć sobie taki filmik wspomnieniowy. No i w przypadku Alzheimera na pewno zadziała lepiej niż pamięć. Powiem tak. Ogólnie rzecz biorąc kawałek jest przyjemny, choć mało skomplikowany stylistycznie i lirycznie. Rymy w tym najprostszym końcowym układzie, no i tekst niestety nieco za mało głęboki, żeby móc go analizować pod kątem przekazu. Ale jak wiadomo, nie zawsze o to chodzi. No i gdybym usłyszał ten kawałek gdzieś, no nie wiem, dajmy na to w radiu, to w życiu bym go nie sklasyfikował jako rapu. Powiedziałbym raczej, że jest to lekka i przyjemna wakacyjna nutka o delikatnym zabarwieniu rapowym. O.
Chodzę z kantoru, składając te pliki jak sandwich.
Okej, czyli masz w chuj rupi i idziesz w miasto. Tylko on to mówi takim tonem, jakby żałował, że ma ten hajs. Takie mam odczucie.
Mówić, ile zarabiam na minutę, miałem tupet.
Wydaje mi się, że to takie dość powszechne w tym środowisku. Chociaż fakt, że stwierdza, że miał tupet, żeby to robić, sugeruje, że po tej wizycie w Indiach już go nie ma i żałuje, że go miał.
Karma wraca od tej forsy, znów się czuję biednie jaka.
Jak mniemam, czuję się biednie w sensie takim duchowym, bo raczej trudno czuć się biednie w sensie stricte materialnym z powodu nadmiaru hajsu. Czy coś pojebałem?
Jeszcze noc i będę traktował to, co mam, jak przekleństwo.
Myślę, że on chce nam powiedzieć, że uderzyło go to, w jakiej biedzie tam ludzie żyją i zaczęło mu być w pewnym sensie wstyd, że on ma to, co ma.
Po drugiej stronie Bollywood gra wesoły refren.
Pełna zgoda. Wiele osób ma zakrzywiony obraz nie tylko Indii, ale ogólnie masy miejsc na świecie, gdzie w przypadku osobistej wizyty doznajemy szoku. Chodzi mi o te miejsca, które pięknie wyglądają na przykład na pocztówkach, ale kiedy się tam samemu pojedzie, pójdzie w miasto i zobaczy, jak naprawdę skrajna bieda graniczy z takim wręcz niemoralnym bogactwem, dosłownie na wyciągnięcie ręki, to można się kurwa załamać. W samym centrum stolicy złocone kurwa urzędowe pałace, a pod nimi całe osiedla z kartonów. No jest to faktycznie skłaniające do przemyśleń, ale też trzeba być na te przemyślenia otwartym. Większość ludzi, wydaje mi się, z momentem wyjazdu z takiego miejsca zamyka temat. Quebo brzmi, jakby faktycznie mocno to przeżył i zmienił swoje ogólne podejście do kasy.
Śmiechy jak z Bollywood.
O chuju złoty.
I dlaczego tutaj nikt nie tańczy?
Ja pierdolę.
Jeżeli życie cię gdzie znów dla kogoś Boga nie wystarczy. Czy znów dla kogoś?
Kurwa. Ja się pytam dlaczego? Kto wpadł na taki pomysł? Refren w tej nutce ma naprawdę dobry tekst, istotny przekaz, fajną linię melodyczną, a ktoś zadecydował, że powinien go zaśpiewać Czesław kurwa Mozil. Przecież ten gość nie umie śpiewać. Kurwa, tyle przegrać, a tak mi siadało.
Obok żebrak przy luksusowym Audi prosi o darki.
Kolejny przykład tego przejebanego kontrastu, o którym wcześniej mówiłem.
Wokół mnie postacie chudsze niż na okładkach Vogue'a.
Akurat w tym wersie upatrywałbym się takiej delikatnej uszczypliwości wobec powszechnego w pewnych kręgach trendu na wieczne odchudzanie się. Ale szczerze mówiąc nie wiem, czy taki był zamysł autora, czy ja trochę nadinterpretowuję. Dobra, dalej, bo znowu uciekłem w dygresję.
Proszę o jeden kęs, jako jedną dobę dłużej.
Kurwa, coraz mocniej jest.
A mi wstyd przed sobą, że czasem nie dojadam.
To mi akurat wstyd, że się przejadam.
Mi wstyd, że mówię raper, gdy te cioty palą banknoty, kobiety.
Naprawdę siada.
I dlaczego tutaj nikt nie tańczy?
I znowu wszystko zjebane.
Popatrz z góry w kolorowe
Kurwa, zabierzcie go. Pozwólcie, że opiszę wam moje odczucia odnośnie do tego kawałka w formie pewnej metafory. Wyobraźcie sobie taką sytuację. Macie w chuj duży budżet. Umówmy się, że tak nazwiemy flow wykonawcy. I postanawiacie kupić nową furę. I niech ta fura na potrzeby oceny symbolizuje ten kawałek jako całość. No i wybraliście już tą furę, ale nie chcecie, żeby ona była w standardzie, więc dobieracie jakiś dojebany pakiet wyposażenia. Powiedzmy, że dla nas to tekst. Wstawiacie świetne felgi, niech to będzie, dajmy na to beat czy melodia. I to wszystko okraszacie jeszcze jakimś robiącym wrażenie lakierem. Tutaj teledyskiem. No i macie już gotową tę furę, patrzycie sobie tak na nią, jest kapitalna, ale jakoś tak chujowo cieszyć się nią samemu. Pojawia się pomysł, zabierzemy ziomeczka na przejażdżkę. I w tym momencie wchodzi pan Mozil, cały na biało i mówi: ło, mordo, sztos. Ale kurde, dodałbym jakiś akcent od siebie. Jak się już pewnie domyślacie, mowa o zaśpiewaniu refrenu. Po czym zdejmuje nachy, wchodzi na maskę i sada na jej sążnego stolca. I nawet to robi krzywo i bez talentu. Poświęcam się dla was w chuj. W dzień nie ma czasu, to nagrywam w nocy, żeby coś dla was mieć. Lecimy. Wiolonczela. Skrzypce. Zawsze to ceniłem na przykład u Eminema. W sensie nie tylko taki suchy beat z sampla, ale wplecione elementy jakiegoś fortepianu czy właśnie skrzypiec. Jak dla mnie to dodaje beatowi zajebistości.
Jak ta płyta nie rozjebie, to chyba skończę z tym rapem. Słuchać
Jak ten filmik nie rozjebie, to skończę z tym TikTokiem. Dej opsa.
Zrobią debila z ciebie głupki, dla gotówki czasem brak mi.
O, to przynajmniej nie jestem głupkiem, bo ja robię z siebie debila za darmo.
Ja nie chcę robić nic, co wbrew sumieniu nie.
Kurwa, taki trochę Grubson flow. Czeczen, o kurwa, moja morda. Mój ziomeczek z dzieciństwa z operką. Ale jaja. Pozdrawiam cię, Bartek. Kiedy idziemy na Małpigaj?
Teraz kiedy więcej mam, to to doceniam, bo nie miałem nic.
Ale kozacki refren.
Tylko w siebie uwierz man.
Ale mi siada na ucho, ja pierdolę.
Podejmiesz walkę, czy będziesz się bał?
Złoto.
Nawet bez szans, bez was swoje robił będę. I
Kurwa, ale wjechał. Twoją drogą podziwiam za postawę. Ja bez was bym to pierdolił. Dzięki, że jesteście.
nie uklęknę, zła się nie ulęknę, nie.
Kurwa, gościu mi mega podchodzi wokalnie. Chętnie bym go posłuchał w jakimś takim rockowym wydaniu.
Pokochałem was i perkę,
No wiadomo, mordo. Sekcja rytmiczna zawsze na propsie.
bo ten świat to czy epidemia, oj.
I to nie jedna. I ta covidowa to akurat najmniejszy problem.
Płytka bardzo jest już głębia.
Płytka bardzo jest już głębia. Płytka jest głębia. Przez sekundę chciałem się przyjebać do tej konstrukcji, ale zasadniczo rozumiane w taki sposób, że w dzisiejszych czasach coraz mniej trzeba z siebie dać, coraz mniej trzeba tej głębi dotykać, żeby zostać powszechnie uznanym za wspaniałego, wrażliwego artystę, jednak ma to sens.
Nie zmuszałbym się, zmieniał na potrzeby otoczenia.
Bardzo dobrze. Bycie sobą i nie zakładanie masek to podstawa. I dla wielu niestety spore wyzwanie w świecie idoli, którzy poprzez różne media społecznościowe żygają na nas z każdej strony swoim podejrzanie idealnym życiem.
Teraz kiedy więcej mam, to to doceniam, bo nie miałem nic.
Kurwa, ten refren to jest platyna.
Tylko w siebie uwierz man.
Oj, będzie katowane. Obaj panowie bardzo spoko, ale jeśli bym miał między nimi wybierać, to Chinol bardziej mi leży. Może dlatego, że podobna fryzura. Chuj kozacka nutka. Aż mi spanie przeszło. W sumie to pizda, bo jutro do pracy. Przesłucham jeszcze z 7 razy i do spania.
Po pierwsze, primo.
Dej lajka.
Po drugie, primo.
Dej opsa.
A po trzecie, primo ultimo.
Oglądaj do końca.
Czy to jest jasne?
To lecymy.
Uczciwy cierp spotkał ofiary na swym postoju.
Kurwa, uczciwy cierp. To coś jak poprawny politycznie słoń albo kudłaty skopzzor.
Zerknąłem przez Judasz, listonosz niósł do nas maila.
Jestem w szoku. Byłem totalnie przekonany, że moja mama jest absolutnie jedyną osobą na świecie, która na wizjer w drzwiach mówi Judasz. Jednak mama ma zawsze rację.
Panna, w której się kochałem wtedy, nic nie wiedziała.
Wtedy fajne.
Kolega mój bliski tego dnia złamał rękę, skurwysyn Marcinek, bo parę
Ty, ale jak bliski kolega, to dlaczego skurwysyn?
lat później, gdy wyjechałem na ferie, odbił mi dziewczynę.
Aha, no to tak, to tak. I to nie dość, że on skurwysyn, to ona kurwiszon. <laughs> Niezłe kombo.
Później bał się wracać do domu, bo mimo że brzydka była, jednak też bestią.
<laughs> Fajnie nawinięte.
Tak wyglądało tego dnia życie. Wybierz jedną z liter od A do Z. Na N, narkotyki na L, Lamborghini na E, energetyki na P, pakuj w siaty pliki.
Powiem tak, refren melodycznie brzmi bardzo spoko, natomiast lirycznie <laughs> jest kurwa bez sensu. Że co to jest, jakiś opis jego codzienności? Narkotyki, fury, kurwy, drinki i hajs? Ale spoko.
Ja znów byłem sobą, więc leżałem w swoim wyrze.
<laughs> O tak, moje ja też definiuje ta czynność.
Dziadek narzekał, że na starość się skroją i kurwa mać poniżą.
Zgadza się, ale jak pokazuje aktualna sytuacja sondażowa w kraju, ludziom zdaje się to nie przeszkadzać.
Koleżka kupił sobie empionę i zwinął się na słupie jak kalzonę. Księgowa tego dnia kiedyś też będę dziadkiem, jak mój kolega Wojtek. Pozdrawiam. Na
O, i tu mamy bardzo dobry przykład jednego z tych smaczków, które raperzy wplatają w swoje teksty, a których ja jako początkujący słuchacz rapu nie jestem w stanie wyłapać. Nie mam kurwa pojęcia, o jakiego Wojtka chodzi, a mam wrażenie, że to jest jakieś istotne odniesienie.
E, energetyki na B, rozmiar B staniki na T.
Jak powiedział wielki Polak Young Multi, nic nie rozumiem, ale buja.
Triki diki na F, jej figi figi na P, pakuj w siaty pliki.
No muszę przyznać, że mam problem z problemem. Taka śmieszna gra słów, hehe. Chuj spoko beat, bardzo fajny flow, ogólnie coś takiego innego, ale jeżeli chodzi o tekst, to albo ja nic nie rozumiem, albo on kurwa nie ma sensu. Chyba że gościu w nieco pokrętny sposób opisuje taką nudną, oklepaną, przewidywalną codzienność na świecie. Tylko pod coś w tym stylu potrafię to podciągnąć. Nie mówię, że wszystkie, ale bardzo wiele wersów nie ma ze sobą żadnego związku przyczynowo-skutkowego. Coś na zasadzie rano siedziałem w fotelu, ktoś zabił dwie kurwy w burdelu, Tomek ma dwie ćmy w portfelu, a Mietek zażygał kibel na weselu. Jakby każdy wers z innej dupy, byle się rymowało. Jednakże sposób, w jaki odbieram ten numer, może wynikać z faktu, że jak zaczynałem, to poprosiłem o jakieś kawałki do sprawdzenia na takim rapowym forum muzycznym. I jak tam właśnie gościu rzucił sprawdź problem, to zaraz inni go zjebali jak burą sukę, że chyba mu coś kurwa padło na cylinder. Że gościowi, który dopiero zaczyna przygodę z rapem, proponuje tak skomplikowany temat jak problem. Więc być może coś w tym jest i ja po prostu jeszcze nie jestem na nich gotowy.
Jeśli chodzi o kobiety, nigdy nie byłem
Aha, okej, dobra, słyszałem to w radio, ale nigdy nie skupiałem się na tekście.
Jestem trochę nieporadny, mogę zrobić ci parówki, herbatę do kolacji, wlać dwa kubki, przekroić na pół kanapki, albo płatki zalać mlekiem, może z wiekiem przyjdzie.
Mordo, no to jak dla mnie potrafisz ugotować wszystko, co trzeba.
Gram w Lola z chłopakami, no i mama Kuro z gwiazdy. I nie wiem,
<laughs> To akurat jak większość graczy Lola, w tym ja.
to już wiesz, że się nie oprzesz aż tak gorącej dwudziestce jak ja. Nie wiem, co powiedzieć więc, bo to trochę.
Tak jak mówiłem przy okazji słuchania Patoprohibicji, super jest ta zabawa wokalem. No gość ewidentnie umie w śpiewanie i tyle.
Dlatego piszę ten track i każde przekleństwo bo chcę, żeby leciało se w każdej radiostacji. To, że
Ty, dobre! Może też powinienem się nad tym zastanowić, bo w ostatnim czasie TikTok ewidentnie upierdolił mi zasięgi.
kocham cię mała i że dla ciebie śpiewam la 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 la. Pamiętam ten dzień, jak mnie masz oczy jak Atlantyk. A ja mam zeza w lewym oku i brwi jak Czesław Miłosz, ale może gdzieś to miłość jest.
No na stówę, mordo. Ja od urodzenia mam zakola do połowy głowy i wmawiam sobie i innym, że jestem łysy z wyboru, a znalazłem amatorkę swojej urody.
Kocham cię mała, skradłaś moje serce i pewnie się zastanawiasz, czemu nie mówię.
O! Nieśmiertelny motyw z musicalu Deszczowa piosenka. 1952 rok.
Kiskam, cały świat stanął na parę sekund i się patrzy na nas, więc pocałuj mnie i chodźmy stąd.
Kiedy siedzę w pracy, to zawsze gdzieś tam w tle sobie brzęczy radio. I jak wspomniałem na początku, ten kawałek obił mi się o ucho. Jednak muszę się przyznać, że po pierwszych sekundach się wyłączałem. Leci w publicznym radio, to ciach, szybka szufladka z podpisem populistyczne gówno i elo. A okazuje się, że to naprawdę przyjemny kawałek ze świetnym teledyskiem i tekstem, który pasuje w zasadzie do co drugiego przeciętnego chłopaka. Bardzo fajne, takie bujaśne.
Teraz nie wiem, więcej mam. To doceniam, bo nie miałem nic. Nawet nie wiem kiedy sam przeszedłem drogę, bym mógł być tu dziś. Tylko w siebie uwierz, man. Pytasz mnie o sens, też go szukam. Jeden mały krok, jak jeden strzał. Podejmiesz walkę, czy będziesz się bał?